Od zawsze marzyłam o miejscu, w którym w ciekawy sposób mogę spędzić czas razem z rodziną. Niedawno właśnie dowiedziałam się o akcji, do której włączyła się Spółdzielnia Mieszkaniowa Jasmos, a jej organizatorem jest Nivea. Jak się okazało, był to strzał w dziesiątkę. To już kolejna taka akcja. Nivea do tej pory wybudowała 40 podwórek, 100 placów zabaw i wyposażyła 100 szkółek piłkarskich w całej Polsce. Podwórko Nivea może powstać i w naszym mieście, pod warunkiem, że wszyscy oddamy swoje głosy na właśnie ten plac. A takim miejscem jest Jastrzębski Placyk przy ulicy Zielonej. Pomóżmy przedszkolakom spędzać cudowne chwile ze swoimi najbliższymi. Wspólnie stwórzmy im zielony placyk Nivea.
I dzięki waszej pracy mam nadzieję, że mieszkańcy z Jastrzębia-Zdroju zagłosują w internecie na podwórko Nivea przy ulicy Zielonej. I dziękuję Wam jeszcze raz, dziękuję jeszcze raz dyrekcji i wychowawcom za przygotowanie pięknego programu artystycznego. Brawo!